Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. Ponownie przyglądamy się słowom Jezusa Chrystusa, na które nasz Pan zwracał szczególną uwagę. W czasie rozmowy z Nikodemem, o której wspominałem też już ostatnio, Pan Jezus stwierdził następujące słowa. Jest to trzeci rozdział, jedenasty werset Ewangelii według Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, co wiemy, to mówimy i co widzieliśmy, o tym świadczymy, ale świadectwa naszego nie przyjmujecie. O jakim świadectwie mówił Pan Jezus i kto miał je odrzucić? Czy chodziło tutaj tylko o starszych Izraela, czy też może o cały lud? Jak wiemy, wielu Żydów uważało Chrystusa za proroka. Nawet wśród elit żydowskich byli też i tacy, którzy uważali go za wysłanego przez Boga nauczyciela, czego przykładem jest wspomniany tutaj Nikodem. Lecz jednego Żydzi nie tylko nie mogli zrozumieć, ale też nie mogli zaakceptować. Czytamy o tym w Ewangelii według Jana, ósmym rozdziale, i tak teraz szczególnie pięćdziesiąty ósmy werset. Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. Słowa te wywołały oburzenie zgromadzonego tam tłumu. Lecz dlaczego Żydzi byli tak zdenerwowani i dlaczego chcieli naszego Pana ukamienować? We wcześniejszych wersetach czytamy, że Żydzi pytali się Chrystusa, czy rozmawiał może z Abrahamem, skoro powołuje się na jego słowa. I wtedy Jezus objawił im, że istniał jeszcze przed Abrahamem, co by znaczyło, że chociaż cieleśnie urodził się z Marii, to jednak w rzeczywistości był synem samego Boga. Żeby to podkreślić, nasz Pan użył tu określenia jam jest. Forma ta była nieprzypadkowa. Oczywiście oryginalnie była wypowiedziana najpewniej po aramejsku, jednak tutaj redaktorzy Ewangelii postarali się przełożyć te słowa zgodnie z zamysłem naszego Pana. Wyrażenie jam jest, czy też jak inne przykłady podają ja jestem, było odpowiednikiem hebrajskiego imienia Jahwe, pod którym Bóg objawił się Mojżeszowi. Można to łatwo sprawdzić, porównując oryginalny Nowy Testament z greckim tłumaczeniem Starego Testamentu, czyli Septuagintą. To jest Jana osiem pięćdziesiąt osiem z drugą Mojżeszową trzy czternaście. Dlaczego było to takie ważne? Pan Jezus nie tylko objawił Żydom, że istniał jeszcze przed patriarchami, ale też objawił im, że był tym samym Bogiem i jest tym samym Bogiem, z którym rozmawiał Abraham czy Mojżesz. Dla Żydów było to już zdecydowanie za dużo i dlatego oskarżyli go o bluźnierstwo. Dzisiejszy odcinek rozpocząłem słowami mówiącymi o odrzuceniu tego świadectwa prawdy. I podobne słowa znajdujemy też w Ewangelii według Jana osiem pięćdziesiąt cztery, może do pięćdziesiątego piątego wersetu. Odrzekł Jezus: jeżeli ja siebie chwalę, chwała moja niczym jest. Mnie uwielbia Ojciec mój, o którym mówicie, że jest Bogiem waszym. I nie poznaliście go, ale ja go znam. I gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnym do was kłamcą, ale ja go znam i słowa jego zachowuję.
Pan Jezus wówczas mógł powiedzieć słuchającemu go tłumowi coś, czego oni może oczekiwali, czym zyskałby sobie ich popularność. Podobnie może jak to było po cudzie rozmnożenia chleba, wtedy by chcieli uczynić go królem. Jednak nasz Pan wybrał tą prawdę, która ostatecznie miała kosztować go życie. Innym fragmentem mówiącym o odrzuceniu przez Izrael tej Bożej prawdy jest Ewangelia według Jana, pierwszy rozdział i może te wersety od dziewiątego do jedenastego. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tą światłością był oczywiście Jezus Chrystus. I chociaż świat przez niego powstał, to jednak świat go nie tylko nie poznał, ale go też odrzucił. I nie chodzi tutaj oczywiście o poznanie naszego Pana jako Jezusa z Nazaretu, syna Józefa i Marii, ale poznanie i zobaczenie, dostrzeżenie w nim jednorodzonego Syna Bożego. W liście do Hebrajczyków, na początku listu do Hebrajczyków, pierwsze dwa wersety pierwszego rozdziału, wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. I tak jak wiemy, początkowo bardzo niewielu Żydów zrozumiało, kim tak naprawdę jest Jezus. Tak naprawdę byli to głównie jego najbliżsi uczniowie, którym to objawił całą prawdę o sobie. Świadczą o tym też ich słowa, między innymi słowa Piotra zapisane w Ewangelii według Mateusza szesnaście szesnaście. No jednak Piotr był uważany za tego najbardziej wyrywnego z grona apostołów. Dlatego też z drugiej strony mamy świadectwo Tomasza, który jest uważany za tego najbardziej twardo stąpającego po ziemi. Lecz kiedy Tomasz ujrzał Chrystusa zmartwychwstałego, miał wypowiedzieć słowa, które możemy przeczytać w Ewangelii według Jana w dwudziestym rozdziale i dwudziestym ósmym wersecie. Pan mój i Bóg mój. I na te słowa nasz Pan odpowiedział mu, że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I takiej wiary wam życzę. Do zobaczenia z Bogiem.